Bajka Gwen.
Na bajkę! Czas na bajkę! Czas na bajkę! Będzie bajka, bajka! Jak ja się cieszę! O,
Nie chodź po suficie, to dziwne i nie ma sensu. No i ja nie lubię bajek.
mm.
Wszyscy gotowi na dzisiejszą bajkę?
Tarzanie w błocie nie byłoby lepsze?
Co? Gwen, chcesz iść do kąta?
Jeśli to znaczy, że nie będę musiała słuchać kolejnej słodziobajeczki, to tak, dziękuję.
Nie, zostajesz tu. Zero kar.
Ale zero zero?
Do kąta!
Przed chwilą szef mu...
Do kąta mówię!
Bajki są najgorsze. Są pełne słodkich zwierzaczków, które muszą rozwiązać prosty problem, który w sumie nie jest problemem. I zakończenie jest tak urocze, że chcesz się schować w kącie i z niego nie wyjść. Ble.
Dzisiejsza bajka ma tytuł Futrzak Tom Tom i jego leśni przyjaciele pieką tort urodzinowy.
Ugh.
Dawno, dawno temu Futrzak Tom Tom mieszkał w lesie. Był najmilszym, najukochańszym króliczkiem w całej krainie. Tom Tom miał dwójkę przyjaciół i oni mieli przyjaciół.
O, to tak jak my!
Tak, Owen, tak jak wy wszyscy. A gdy zmęczone słoneczko poszło spać, leśni przyjaciele zebrali się nad ogniskiem, by upiec piankowy tort urodzinowy Tom Toma. Ale to, co się stało potem, było najlepsze.
O!
E, najwyraźniej ostatnia strona wypadła. No cóż, to stara książka. Koniec!
Nareszcie. Ale jak to się kończy?
Tort był smaczny? Chcę wiedzieć!
I co z nimi dalej? Przyjaźnili się nadal?
To orzeł był tatą świnki, czy nie?
Ty powinieneś siedzieć w kącie.
Wciągnęła mnie ta historia!
Ale, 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 jak to się kończy?
Nie wiem, jak się kończy, okej? Więc nauczcie się dzisiaj tego. Yy, jak radzić sobie z rozczarowaniem. Bawcie się, muszę otworzyć drzwi. Uuu, w końcu dotarła.
Muszę wiedzieć, co dalej z futrzakiem Tomtomem.
My też! To najgorszy dzień w życiu!
W moim serduszku jest dziurka, którą wypełni tylko futrzak Tom-Tom.
Wiem, jak to się kończy. Powiem wam, jeśli jesteście na to gotowi. Nie czytałam tego. Co było dalej? Zmęczone słoneczko ziewnęło radośnie i poszło już spać. A wtedy zaczął się koszmar.
E, co?
Bo wiecie, te wszystkie urocze zwierzaczki nie wiedziały, że w lesie mieszka potwór. I ten potwór był głodny.
On chciał zabrać im tort?
Nie. On chciał zjeść coś innego. Ich.
Ma!
Zmyślam na bieżąco, ale już zrobiło się o wiele ciekawiej. Nastał mrok, zawiał wiatr, a tort stopił się i spłynął.
Tylko nie tort!
Zwierzątka biegły, potwór był szybszy, miał kacze stopy. Był fioletowy i spoglądał jednym wielkim okiem. W końcu połknął wszystkie zwierzątka. No i żaden tort ich nie uratował. Ale małe zwierzątka żyły wiecznie.
Co?
Co?
W środku garba na plecach potwora.
A.
Potwór krzyknął w samym środku nocy. Ja jestem Morgorax!
Drzemka! Gaszę!
Morgorax przychodzi w trakcie leżakowania. Zwykle.
A,
Dzięki za leżakowanie. W końcu mogę przymierzyć moją nową piankę nurka i poszukać zatopionego pirackiego skarbu.
Czy wy tak samo jak ja z tego strachu nie możecie zasnąć? Czy jesteście tak bardzo zdenerwowani, że nie możecie mówić, tylko przytakujecie po cichu? Okej. Gwen, przyjdzie tutaj Morgorax?
Hej, nie myślcie o tym, czy Morgorax przyjdzie. Nie macie na to żadnego wpływu.
Co to było? Czy Morgorax piszczy?
Nie, ale zwierzątka w jego garbie tak.
O nie! Jeśli jego garb tu jest, to cała potworna reszta też. U, to tylko ta wredna wiewiórka. Może Morgorax ją złapie. A! Morgorax właśnie złapał wiewiórkę! To przeze mnie! Zapomniałem, że moje myśli się spełniają.
Zasiałam ziarenko strachu i teraz będę patrzeć, jak moja roślinka rośnie.
W porządku, położyłam całe nasze jedzenie przy drzwiach. Może właśnie to zatrzyma Morgoraksa.
Co? Coś nie tak?
O, nie jestem dziś w formie. Tak jest, gdy opuści się trening. Wiesz, o co chodzi, Pimpuś. Ale się spociłem. Niech trochę powieje.
Eee, w tym opowiadaniu Gwen tuż przed przyjściem Morgoraksa zaczął wiać straszny wiatr!
Musimy coś zrobić! Nie możemy po prostu bezczynnie czekać!
Na waszym miejscu panikowałabym.
Zaraz rozpłaczę się ze strachu, więc może będzie lepiej, jak pójdę z tym do łazienki?
Hej, nie! Musimy się ogarnąć i zacząć się jakoś bronić. Jeśli mamy to przetrwać, musimy zastawić pułapki i pokazać potworowi, że nie poddamy się bez walki! Kto jest ze mną? Ja!
Chciałam koszulkę!
Ups.
To był bardzo fajny dzień. A te ich pułapki są super. Aż szkoda, że Morgoraksa nie ma.
Dzieciaki będą zachwycone.
On ma płetwy! Jest fioletowy!
Jedno wielkie oko! To... Co? To Morgorax? Przecież go zmyśliłam! To zmyślona historia! Zmyślone rzeczy nie mogą być prawdziwe! Są zmyślone!
To nasze przedszkole, Morgorax! Wracaj tam, skąd przyszedłeś!
A skąd on jest, Gwen? Nieważne! Gotowi? Cel? Strzelać! Ja nie chcę żyć w garbie!
To brzmiało tak strasznie!
Nie wierzę, że pojawił się prawdziwy potwór i za bardzo się boję, żeby tam wejść.
Duncan, możesz już ciąć!
Dobra!
Szef?
Po, podoba wam się mój...
On połknął szefa!
Musimy go wydostać! Przepadnij, Morgoraksie!
Morgo, co? Nie, stop! Nie mój!
To nie działa!
Uratujemy szefa! Morgorax musi go wypuścić!
O, o, stop! Nie, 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 nie! A, a, o, a.
To ja stworzyłam jakoś te bestie. Powinnam pomagać, nie się kryć.
Halo? Czy ktoś mi pomoże?
Hengel! Uderzać w garb! Uwolnimy jego ofiary!
Nie, nie, to moja butla! Stop! O! Wow!
Hej! Morgoraksie! Nie wiem, skąd tu się wziąłeś, ale czas, żebyś tam wrócił. Aaaa!
Nie, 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 nie!
Wracaj do domu, Morgoraksie!
Gdzie on zniknął?
Tam niebo jest wielkie!
O!
Proszę! Morgolax pokonany!
Nie mam pojęcia, co tu się wydarzyło. O, o!
Udało nam się. E?
Hej, co tam masz?
O, a nic. To ostatnia strona z książki. Księżyc dołączył do zwierzątek, by zjeść tort, a futrzak Tom Tom zatańczył z radości. Ech, moja wersja była lepsza.